Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak mieć takie widgety, tak jakby z y, Windowsa siedem, bo w Windows osiem w, w, no już nie ma tych takich widgetów różnych na ekranie. Więc tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę. Tutaj sobie y, wyszukiwałem coś losowego wcześniej, y, więc wyszukajmy sobie po prostu y, najlepszą przeglądarkę na świecie. I tak, teraz e, e, no dobra, pokażę wam, jak zainstalować te widgety. Więc tak, wklejamy sobie ten link, będziecie go mieli w opisie. E, dobra, mogę zainstalować sobie takie rozszerzenie, żeby przetłumaczyć stronę. Spoko. Patrzcie, teraz mogę sobie to przetłumaczyć. A nie, nie mogę przetłumaczyć. A nie, mogę jednak, dobra. Patrzcie. Ale nie, dobra, pokażemy oryginał. Już wam nie będę zamęczał, już przechodzimy do rzeczy, więc tak. Jak mamy home, klikamy download sidebar, będziecie mieli link do tej strony w opisie. Nie klikajcie tutaj w żadne wirusy, myślę, że to są wirusy ogólnie. I tak, teraz mm, schodzimy, schodzimy i tutaj mamy coś takiego jak download the desktop y, gadgets installer. Klikamy, wybieramy, gdzie, chcie, gdzie chcemy to e, pobrać, otwieramy i włączamy. Tak, teraz klikamy tak, wybieramy język, dobra. Mamy tutaj, prawda, tutaj nie możemy nic wybrać, nie wiem dlaczego, jakbyśmy chcieli inny język, no w każdym razie wybiera automatycznie, że mamy mieć gadżety pulpitu z językiem, e, prawda, polskim. I tak, teraz klikamy instaluj. Jak widzicie, wszystko jest ładnie zainstalowane. Tylko teraz się mnie pewnie zapytacie, jak to zrobić, żeby teraz, no, prawda, ten, żeby teraz sobie włączyć takie gadżety, żeby teraz z nich korzystać, bo mam tylko coś takiego. Już śpieszę z pomocą, więc klikamy prawy przycisk myszy i gadżety. Tutaj nam się coś takiego doda. No i teraz e, możemy sobie pokazać szczegóły. No i mamy tutaj różne, ale teraz jak klikniecie pobierz więcej gadżetów w trybie online, oczywiście nie na tej przeglądarce, tylko tu, Więc tak, klikacie sobie Home i wybieracie, co chcecie. Ja bym na przykład chciał, nie wiem, e, sprawdzić, jaka jest e, informacja o systemie. Na przykład, bo, bo tak bym chciał, nie? O, mam tutaj na przykład zużycie C P U i RAMu, ale mi się podoba em, coś w stylu, wiecie, takim, e, o właśnie, zużycie e, dysku, to nie było to. O, na przykład to, e, to jest brzydkie, ale <laughs> no dobra, dobra, już nie będę was męczył. Zainstalujemy pierwsze lepsze. E, zainstalujemy sobie to, RAM. I tak, teraz wchodzimy na dół i tutaj klikamy Blister RAM Gadget, klikamy Download. Też musimy wybrać lokalizację. I tak, wchodzimy w to, klikamy zainstaluj, cyk. Teraz wam się tutaj pojawiło, to są na początku bugi teraz. I ten, e, teraz już wam się to nie będzie pokazywać nad okienkiem, jak widzicie, e, bo już się to za chwilę odbagowało. I nie wiem, dlaczego mam takie e, duże zużycie ramu, e, pewnie przez O B S, ale nieważne. No i możecie sobie tutaj dodać na przykład widok pogoda, tylko ten Windowsowy nie działa, bo wiadomo, już go nie wspierają. To by było na tyle i cześć.